Załoga gotowa, kapitanie? Tak, wasza wysokość. Zatem gotujcie się do ataku. Cel pal! Ciekawe, jak mam prowadzić wojnę z takiego beznadziejnego zamku. Potrzebny mi solidny zamek. Pusta. Skąd mam wziąć pieniądze?
Koszmarnego Karolka sposób na wzbogacanie się.
Musicie mi podnieść kieszonkowe.
50 złotych, Karolku, to aż nadto.
Ja jestem zadowolony ze swojego kieszonkowego. Zawsze coś zaoszczędzę.
Karolku, mógłbyś brać przykład z brata.
Karolku, nie bądź koszmarny! Mam tego po dziurki w nosie.
W tym tygodniu nie dostaniesz ani grosza.
Co? Nie! Muszę mieć nowy zamek!
To sobie na niego zaoszczędź.
Ale ciekawe z czego, jak nie dajecie mi pieniędzy.
Zawsze możesz zarobić.
O, zarobić? O.
A, odczep się, Karolku.
Wyszczerbiony. Dziurawa. Szachy? Co oni sobie myślą? Potrzeba mi więcej rzeczy. To też się <laughs> nikomu nie przyda.
Cuchnie jak pupa niemowlaka.
Masz coś do jedzenia?
Nie.
Za ile udało ci się sprzedać?
Za 3 złote. Ej, bo wywietrzeje.
Urządziłeś wyprzedaż?
Nic nie umknie twojej uwadze. Wszystkie pieniądze pójdą na szczytny cel. Dziecko w potrzebie.
O, Karolku, to są najlepsze perfumy mamy.
Tyle tego ma na toaletce, że nawet nie zauważy. Sprzedam za 2 dychy.
Dam 15.
Zgoda.
To rakieta tenisowa taty.
Och, przestań marudzić, bo i ciebie sprzedam.
Pomarańcze! Świeże, słodkie pomarańcze!
Kto da worek kasy za tego herlawego prostaka? Potrafi szorować podłogi, paść świnie i żywi się samym błotem. Eureka! To jest to! Damianku, chciałbyś sobie dorobić?
Jak?
Sprzedałbym cię na służbę. Dam ci za to 10 złotych.
Tylko tyle?
No dobra, 10 złotych dziennie. W weekend zarobisz 20 złotych.
To by wspomogło mój plan oszczędnościowy. No dobrze, zgadzam się.
Super! Siadaj na murku i wyglądaj służalczo. Słuchajcie, który z was chce mieć własnego służącego na weekend? Oddam go za 15 złotych dziennie albo po znajomości za 30 złotych za 2 dni.
A co on robi?
Wszystko, co każesz, to służący.
To mi pasuje. Dobrze mieć kogoś, kto zrobi wszystko, co mu każe.
Nie?
Dlaczego dostanę tylko 20 złotych, skoro Olo zapłacił ci 30?
A moje koszty? Teraz idź ze swoim nowym panem. Niepojęte! Jak odejmę na podatek i VAT, będę miał kupę forsy! Ja to mam łeb!
Witaj, królu Karolu, w największej na świecie sieci supermarketów.
Do domu?
Karolku, nie widziałeś przypadkiem moich perfum?
Nie, to znaczy jakich perfum? Myślałem, że nie zauważy.
A gdzie Damianek? Nie ma go w pokoju.
Ja sprzedałem go.
Jak mam rozumieć to, sprzedałem go?
Sprzedałem wszystko, czego już nie chcę, albo co nie jest mi potrzebne i sprzedałem brata Olowi.
Więc dobrze ci radzę, natychmiast leć do Ola i odkup Damianka. Jesteś koszmarny.
Ale ja nie chcę, żeby on wrócił.
Karol, natychmiast idź odkupić swojego brata.
Jak będę królem, rodzice nie będą mieli prawa do kieszonkowego.
Karolek?
Mama kazała mi odkupić Damianka. Dam ci za niego 5 złotych.
Chyba zwariowałeś. Dałem ci za niego aż 40 złotych.
Teraz to już towar używany. Dorzucę złotówkę i ani grosza więcej.
To już bez znaczenia. Sprzedałem go.
Co? Komu?
Wandzi, wziąłem o 2 złote więcej.
42! Okradziono mnie!
Damianku, orzeszki! Już! Szybciej! Och, idiota!
Tak, idiota!
Przepraszam, panno Wandziu.
Ach, teraz to już ich nie chcemy. Porozrzucałeś je po całej okolicy. Idź po coś do picia! Tylko nie uroń ani kropelki, bo zobaczysz, pożałujesz, że się urodziłeś.
Tak, że się urodziłeś!
Karolku, przyszedłeś mnie uratować?
Nie, nie mogę. Umowa to umowa.
Proszę, zrobię wszystko. Będziesz mógł zatrzymać całą sumę. Dorzucę ci 5 złotych, 10. Ona jest okropna. Prawie tak samo jak ty. O, wracaj! Oddam ci całe swoje oszczędności.
No dobra, zobaczę, co da się zrobić.
O, dziękuję ci, Karolku.
Gdzie moje picie? Och, zasłaniasz mi słońce!
Moja mama kazała mi odkupić Damianka.
Nie, nic z tego. Dałam za niego kupę kasy.
W porządku, masz tu za niego 2 piątki.
Nie marnuj mojego czasu. Wytresowałam go. Teraz on jest wart 10 dych.
10 dych? Nie zapłacę tyle! Ej, a gdybym ja zajął jego miejsce?
Ty? Służącym? Byłbyś beznadziejny.
Tak, beznadziejny.
Będę świetny! Będziesz mogła mi rozkazywać.
Rozkazywać? To jest cenne. No dobrze, ale chcę dostać to, za co płacę.
Daję słowo. Dałem za ciebie aż 5 dych.
O, dziękuję, Karolku. Wszystko zwrócę. Jestem wolny! Jestem wolny!
Karolku, pośpiesz się! Teraz jesteś mój.
Idę. Wasze napoje.
Za późno. Muszę iść do domu.
Czemu się tak guzdrałeś? Jak się nie poprawisz, to pożałujesz.
Ale...
Ale nie dyskutuj ze mną. Idę odprowadzić Jadzie, a jak wrócę, chcę tu mieć świeże orzeszki, coś do picia z lodem i przetrzepane poduszki. Zrozumiano?
Tak jest. Dobra, rozpoczynam operację Wolny Karolek!
Sługo, gorąco mi wachluj!
Tak jest, Wandziu.
Panno Wandziu, teraz lepiej. O, jak skończysz, to wyczyścisz wszystkie moje buty. A! A!
O, jak to się stało?
Pewnie był wadliwy?
A czemu wcześniej był dobry? Uwolnij mnie!
Tutaj, panno Wandziu!
Karol, to twoja sprawka! Nienawidzę cię!
To chyba nie jest moja wina, że tu wszystko funkcjonuje nie tak jak trzeba.
Spadaj! Idź stąd, Karolku! Jesteś koszmarny!
Ale dałem słowo, że będę ci służył.
Och! Wynoś się!
Jestem bogaty!
A, strasznie dużo pieniędzy.
Tak, zarobiłem. Kupię sobie nowy zamek, nową piłkę i...
Myślisz, że wystarczy ci na wszystko?
A dlaczego miałoby mi nie starczyć? Hej, to nie jest droga do sklepu z zabawkami.
Nie, tylko do sklepu sportowego, w którym sprzedają rakiety, a potem pojedziemy do drogerii, gdzie sprzedają perfumy. Dlatego pytałem, czy ci wystarczy pieniędzy.
W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra, na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Nyt on sinun vuorosi.
Sinunpas.
Sinunpas, minä vein viime vuonna.
Oletko varma?
Sitä ei kyllä ikinä unohtaisi.
Huomenna vanhemmat vie lapsensa töihin, mutta kumpikaan ei halua viedä sinua.
Äiti! Henri sanoi, että minä kelpaan teidän töihin.
Ei saa höpöttää, Henri. Vie nämä keittiöön ja jätä veliparkasi rauhaan.
Parasta huomisessa on se, että saa vapaata koulusta. Pahinta on se, että iskällä ja äiskällä on niin tylsät työt. Miksei äiti voisi olla kuuluisa tutkija?
Ojej!
Ups!
Karolku, pozamiataj.
Siivoa sotku, Henry. Sinä tulet huomenna minun töihini ja käyttäydytkin sitten kunnolla.
Jutro idziesz ze mną do pracy i mam nadzieję, że zachowasz się nienagannie.
Mahtavaa! Saan pelata pelejä, surffailla ja pelata pelejä!
Będę grał na komputerze, surfował w sieci i...
Henry, olen töissä Hampelissa.
Karolku, pracuję w Sorolandzie.
Myymme hammasharjoja ja tahnoja.
Sprzedajemy pasty i szczotki do zębów. Będziesz porządkował papiery.
Saat arkistoida ja kopioida.
En varmaan!
I jak ci się poszczęści, będziesz mógł pakować tubki pasty do pudełek.
Ja jos hyvin käy, saat pakata hammastahnoja laatikoihin.
En varmasti!
Nigdy nie idę.
En tule mukaan!
Właśnie, że tak.
Totta kai tulet. Sinun on hyvä nähdä työntekoa.
Powinieneś poczuć smak pracy.
Ei!
Nie, ja nie chcę pracować!
Minä en halua töihin!
Koszmarny Karolek idzie do pracy.
Tata chyba jest zadowolony, że dziś idę z nim do pracy.
Isästä on varmaan kiva, kun minä olen mukana.
Z dwojga złego lepiej iść ze mną niż z robalem.
Vähän toista kuin viihdyttävä Pekka.
Hyvin se menee.
Dobrze, będzie dobrze.
Hyvin se menee. Se menee oikein, oikein hyvin.
Będzie bardzo, bardzo dobrze. Karol, nie naciskaj!
Tämä ei ole hyvä alku, ei ollenkaan hyvä. Olet tehnyt jo kepposia eikä vielä olla edes perillä.
Palokunta tulee pelastamaan meidät. Sehän on mahtavaa!
Toimistoon tullaan tekemään töitä, ei sotkemaan asioita. Haluan kunnollista käytöstä. Pomoni on hyvin ankara, joten älä petä minua.
Iskä, voit luottaa minuun.
Olette myöhässä. Huono aloitus. Myöhästely ei ole hyvästä. Anteeksi, pomo, osuin vahingossa hälytysnappulaan.
Iskähän valehteli. <laughs> Ihan niin kuin koulussa.
Henry, tässä on pomoni. Ja sinun on tehtävä niin kuin hän määrää. Ja tuossa on Paavo, hänen poikansa.
Sinun on toteltava minuakin.
Tervetuloa hammasvaltakuntaani. Tavoitteena on hammasharja jokaisen suuhun. Ota siis itseäsi niskasta kiinni, poju. Kuuntele ja opi. Jonain päivänä voin olla sinunkin pomosi.
Lupaan tehdä parhaani, pomo. Lupaan kuunnella ja oppia.
Pidän sinusta, Henry. Olen nyt esikuvana sinulle. Kuulepas, tee yhteistyötä poikani kanssa. Poikani kehittää tulevaisuuden hammastahnan. Ota opiksesi Paavosta. Hänessä on tulevaisuus.
Słyszałeś, Karolku?
Kuulitko, Henry?
Rób wszystko, co każe ci szef i co każe ci Władzio.
Tee kaikki, mitä pomo sanoo ja kaikki, mitä Paavo sanoo.
Tak jest, szefie.
Selvä on, pomo.
O 5:00 spotykamy się u mnie.
Tavataan kokoushuoneessa tuota pikaa.
Wszyscy na pokład. Wasze pierwsze zadanie – zaparzyć i podać herbatę.
Ensimmäinen tehtävä, teen keittäminen ja tarjoilu.
I pamiętajcie, obserwuję was.
Ja muistakaa, pomo voi vahtia teitä.
Proszę, Karolku, rób wszystko, co szef i Władzio ci każą.
Muista, Henry, tee kaikki, mitä käsketään.
Musimy zaparzyć aż tyle?
Onko meidän ihan pakko?
Nie pękaj.
Höpö, höpö. Minä en jaksa isää kuunnella.
Mam ciekawsze rzeczy niż słuchanie taty.
Hyvä!
Dobra, to co będziemy robić?
Mitä sitten tehdään?
Nie dotarło do ciebie?
Et tainnut käsittää.
Ty robisz herbatę, jak lubię.
Sinä keität teen, minä vahdin.
Nie zgadzam się!
Ei onnistu!
Jeżeli nie będziesz mnie słuchał, mój tata zwolni twojego, więc bierz się do roboty, głąbie.
Ellet tee niin kuin sanon, isäni erottaa sinun isäsi, joten hommiin älykääpiö.
Dobrze.
Hyvä.
A teraz dolej tego do każdego kubka.
Nyt saat panna teehen näitä kumpaakin.
Proszę, rób wszystko, co Władzio ci każe.
Muista, tee kaikki, mitä käsketään.
Trudno, skoro mam być posłuszny.
Okei, jos se on kerran käsky.
Hyvää teetä.
Todella maittavaa!
Dziękuję, Karolku.
Kiitos, Henry. Teehen on sotkettu jotain.
Tu czegoś dolano. Kto to zrobił?
Kuka sen teki?
Karolek, tatku, próbowałem przeszkodzić, ale nie słuchał.
Se oli Henry! Estelin, mutta Henry ei kuunnellut.
Mutta Paavo käski!
No, bo on mi kazał, a przecież powiedziałeś, że mam robić wszystko, co on każe.
Ja minun piti tehdä kaikki, mitä Paavo käskee.
Nie tłumacz się, a ty powinieneś krócej trzymać syna.
Ei selityksiä. Sinun piti pitää poikasi kurissa.
Karolu, musisz poznać smak ciężkiej pracy.
Ja sinun piti oppia tekemään työtä, Henry. Ja nyt pakkausosastolle.
Obaj idziecie do działu opakowań, ale już!
Heti!
Tämä vielä kostetaan, Mäntti.
Nie myśl, że ci to daruję, Filisto.
Nie doczekanie.
Ei onnistu.
Mój tatko jest tu szefem i nic nie możesz mi zrobić.
Mun iska on pomo, joten et voi tehdä mitään.
Jak mi nie pomożesz, zmywam się.
Saat kyllä auttaa tai minä lopetan.
Nie radzę.
Älä ihmeessä tai huonosti käy.
Znów chcesz mieć kłopoty?
Ja pakkaat sitä paitsi ihan liian hitaasti.
Poza tym pracujesz za wolno.
Ja katsos tuota, isä inhoaa hammastahnan tuhlausta.
A widzisz to? Tatko nienawidzi marnowania pasty do zębów. Będzie bardzo, bardzo zły.
Nyt isäukko suuttuu tosissaan.
Trafiony, zatopiony.
Siitä sai!
Ei saa riehua, Henry!
Karolku, jesteś koszmarny!
Yritin kyllä estää, mutta Henry ei kuunnellut.
Próbowałem go powstrzymać, ale nie chciał mnie słuchać.
No niin.
Karolu, twoje zachowanie jest skandaliczne, nie do przyjęcia.
Hirvittävää käytöstä, Henry. Aivan mahdotonta.
Gdybym był twoim szefem, to bym cię wylał.
Jos olisin oikea pomosi, saisit potkut.
No i znowu muszę się za ciebie wstydzić.
Saan hävetä puolestasi.
Mamy przez niego kłopoty.
Hankala työntekijä.
Jak przejmę firmę, nie będę zatrudniał takich ludzi.
Tuollaista en ottaisi töihin sitten, kun minusta tulee pomo.
Tiedän, poika, mutta muista, että kaikki lapset eivät ole yhtä hyvin kasvatettuja.
Słusznie, synu, ale zrozum też, że niektóre dzieci nie otrzymały tak dobrego wychowania jak ty.
Annan sinulle vielä yhden mahdollisuuden.
Dlatego, Karolu, dam ci ostatnią szansę. Synu, zaprowadź Karola do fotokopiarki i naucz go kopiować dokumenty.
Näytä Henrille, miten kopiokone toimii, niin hän saa kopioida nämä minulle.
I Karolku...
Ja Henry.
Już wiem, szefie.
Tiedetään, pomo.
Obserwować Władzia i uczyć się.
Pitää katsoa, miten Paavo tekee.
Ten zadzierający nosa smarkacz musi zostać przyłapany na robieniu czegoś naprawdę, naprawdę złego.
Tuolle kantelevalle kahjolle on kyllä järjestettävä joku todella paha ansa. Mutta mikä?
Tylko jak?
Eureka! Nyt keksin!
Ej, Władziu, właśnie wpadłem na świetny pomysł.
Paavo, nyt minä tiedän! Kopioidaan jotain oikein hirveää ja levitetään kuvat ihan koko toimistoon.
Może skopiujemy coś ohydnego i rozwiesimy to w całym biurze? Na przykład?
Kuten mitä?
<laughs> Vähän ilkeä juttu.
Nie, ale to świństwo.
Tehdään niin, että...
Hyvä ehdotus. Minä ensin.
Eipäs kun minä.
Minä olen pomo ja pomo saa ensin.
Niin tietysti.
Oczywiście. Jak sobie życzysz, szefie?
Sinähän sen tiedät, pomo. Yes!
Musimy przekonać naszych rodaków, a potem cały świat, że dzień bez naszej pasty jest...
Kerromme koko kansalle ja koko maailmalle, että päivä ilman hammastahnaa on
Ja powiedziałem coś śmiesznego?
Sanoinko jotain hassua?
Nie, panie Mop.
Ette, pomo. Emme ikinä nauraisi teille.
To poważna sprawa.
Co?
1 pylly, 2 pylly, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 siis.
Władziu, co ty tutaj wyprawiasz?
Paavo! Mitä ihmettä sinä teet?
Henry yllytti.
En käsitä, miksi Paavo sanoo noin.
Ja nie wiem, o czym on mówi, panie Mop.
Yritin sanoa, ettei niin saa tehdä, mutta Paavo ei vain kuunnellut minua, pomo.
Prosiłem go, żeby tego nie robił, panie Mop, ale on nie chciał mnie słuchać, panie Mop. Szefie.
Taki wstyd!
Kuinka saatoit? Sinun takiasi koko yhtiö nauraa minulle.
Wystawiłeś mnie na pośmiewisko przed całą moją firmą! Nie jesteś taki, jak sądziłem.
Olet pettänyt odotukseni. Mene kotiin.
Idź do domu, porozmawiamy sobie później.
Puhutaan myöhemmin.
Mutta isä!
Żadnego ale!
Ei mitään muttia.
Miarka się przebrała.
Puhutaan tästä kotona. Taisin syytellä poikaasi liian aikaisin.
Wygląda na to, że źle oceniłem twojego syna.
To tylko chłopcy.
Pojat ovat poikia.
To tylko chłopcy, szefie.
Ihan sama, miten heidät kasvattaa. No niin, Henry, loppupäivän voit tehdä mitä haluat.
No cóż, Karolku, myślę, że przez resztę dnia możesz się pobawić.
Okei, pomo.
Dziękuję, panie szefie.
Kivaa! Yes!
Świetnie.
Minä kysyn, voisinko jo pian lopettaa koulun.
Zapytam rodziców, czy mogę zrezygnować ze szkoły. Praca jest naprawdę super.
Töissähän on tosi kivaa!
Opracowanie Telewizja Polska, reżyseria Andrzej Bogusz, tłumaczenie Arleta Walczak, dialogi Elżbieta Kowalska, dźwięki montaż Urszula Bylica, kierownik produkcji Anna Jaroch, piosenkę z tekstem